Miałeś wypadek? Ubezpieczyciel zniżył wypłaty Twojego odszkodowania. Lift Investment. Profesjonalna pomoc w zakresie dochodzenia odszkodowań. Częstochowa, ulica Dekabrystów czterdzieści jeden B. w w w kropka lift investment kropka p l.
Ostatni mecz Włókniarza tutaj u siebie to mecz z G K M-em Grudziądz zakończony remisem. No i właśnie, to jest też ważne, żeby po takim meczu znowu wrócić na tą zwycięską ścieżkę, żeby u siebie znowu triumfować, no bo jednak, no nie oszukujmy się, w meczu z Grudziądzem to były dwa punkty stracone, na w zasadzie jeden, nie licząc tego bonusa, niż ten zyskany.
Tak, tutaj przynajmniej ten jeden punkt został stracony przez nas, nad, nad czym ubolewamy. Nie mówię tego, że dwa punkty zostały stracone, bo o bonus z Grudziądzem było bardzo trudno i przestrzegałem przed tym, że tutaj za dużo było optymistów po tym meczu czwartkowym, który wygraliśmy ze Stalą Gorzów. No, sport uczy pokory, jak widać, to jest dobre hasło, bo z tego szaleństwa czwartkowego, które ogarnęło tutaj nas wszystkich, yy, zeszliśmy na ziemię i mogliby, mogliśmy już być tacy pewniejsi, jeśli chodzi o to utrzymanie Ekstraligi w Częstochowie, a teraz musimy cały czas pracować i cały czas musimy te punkty zbierać i gromadzić i patrzeć na rywali, co robią w tabeli, aby tą kon-, to, to kontrolować, żeby wszystko było w porządku i dwudziestego sierpnia bodajże już przypieczętować utrzymanie.
Ja mimo wszystko zawsze patrzę na pozytywy i może właśnie to dobrze, że taki kubeł zimnej wody spadł troszeczkę na, na wszystkie nasze głowy i kibiców, i dziennikarzy, no bo ja już słyszałem po meczu z Gorzowem takie głosy, że walczymy o play-offy, że walczymy o medale, no moim zdaniem zbyt lekka przesada, no jesteśmy beniaminkiem, trzeba szanować każdy punkcik, każde zwycięstwo i ten remis z Grudziądzem sprawi, że no, wracamy na ziemię, tak jak wspomniałeś.
No dokładnie. Trzeba też mieć świadomość tego, że mm, zespół z Gorzowa i z Grudziądza pokonaliśmy bez jednego z naszych znaczących zawodników, tak? Bo nie było Andreasa Jonssona, on teraz powraca. Dużo w tym wszystkim pomógł, powiem szczerze, Karol Baran, bo gdyby nie, gdyby nie on, to, to podejrzewam, że mogła nasza sytuacja być w tym momencie diametralnie inna i, i do tych wszystkich meczy teraz przystępowalibyśmy na, z nożem na gardle. Także mam nadzieję, że ten zespół będzie na pewno silniejszy niż podczas tego niedzielnego spotkania, a przynajmniej tak samo zmobilizowany i zwarty jak ten czwartkowy wieczór z, z Gorzowem, tak? Bo to jest ważne, żeby wrócić na ten, na ten, na tą dobrą ścieżkę.
Ze składu wylatuje Sebastian Ułamek, no nie oszukujmy się, można się było tego spodziewać po tych jego dwóch ostatnich występach, no ale nie można zapominać o tym zawodniku. To nie jest tak, że teraz wszyscy będą Ułamka krytykować, wszyscy będą obwiniać Ułamka, bo trzeba temu zawodnikowi pomóc, bo on we wcześniejszych meczach pokazał, że potrafi jeździć, tylko po prostu potrzebuje wsparcia, no i przede wszystkim musi być zdrowy. A nie oszukujmy się, że ten słabszy występ był po części podyktowany tym upadkiem w Lesznie.
Powiem szczerze, że ja z Sebastianem akurat nie rozmawiałem na temat tego, czy jego dyspozycja słabsza była spowodowana kontuzją, tak? To wyszło z prasy, czytałem to.
Ale on sam w jednym, w jednym z wywiadów, chociażby dla Radia Fon, mówił, że, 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 że boli go ten nadgarstek, że, że to mu, to mu sprawia problem, więc no nie wierzę, żeby...
Chcę powiedzieć o innym powodzie. Po meczu, przed meczem w Lesznie Sebastian do mnie zadzwonił i prosił o wpisanie dwóch aut na wjazd do Leszna, w związku z tym, że wysyła silniki do, do, do serwisu po meczu w Lesznie, e, bo jedno auto jedzie po prostu do Danii. Jego brat nim pojedzie. Ten, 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 ten sprzęt jego trafił do, do serwisu. I być może tutaj jest przyczyna tego, że, że po prostu totalnie nie, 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 nie zagrał, nie dograł się ze sprzętem i, i kompletnie pogubił w tych dwóch meczach, no bo nie ukrywajmy tutaj, głównie dzięki niemu straciliśmy te punkty, tak, które były ważne. No ale oczywiście taki jest żużel i my to rozumiemy, że czasem po prostu przykład, na przykład jest tutaj też y, podobny z Przemysławem Pawlickim, tak? Do tej pory przed meczem z Gorzowem y, w każdej lidze, w każdym turnieju punktował na bardzo wysokim poziomie, wysyła silniki do, do przeglądu, notabene do tego samego tunera i w meczu z Gorzowem u nas na stadionie nie istnieje za bardzo. To nie jest ten sam Przemek Pawlicki. I to samo stało się notabene moim zdaniem z Sebastianem Ułamkiem, także tutaj ja, rozmawiając z nim, nie widziałem, żeby odczuwał jakikolwiek dyskomfort z tytułu tutaj jakiegoś bólu, po której po prostu tej przyczyny, że po prostu Sebastiana najnormalniej w świecie zawiódł sprzęt.
No to swoją drogą pokazuje, ile aspektów musi się złożyć, żeby zawodnik dobrze zapunktował, bo ja wspomniałem o zdrowiu, ty mówisz o, e, o sprzęcie, a co najbardziej zaskakuje, że te dwa mecze słabsze były tutaj właśnie, w Częstochowie i to też niepokoi kibiców, prawda, bo gdyby takie mecze przydarzyły się mu na wyjeździe, okej, każdy mógłby powiedzieć, dobra, rozumiemy to, ale tutaj w Częstochowie wydawało się, że Sebastian będzie jednak punktował, tak jak punktował wcześniej, zna ten tor doskonale, trenuje tu regularnie, no i właśnie, to jest, to jest ten taki pstryczek dla, dla Sebastiana, że, że to miało miejsce tu w Częstochowie.
Dokładnie, jeśli sprzęt zawodzi, to nieważne jest, jaki to jest tor, czy to jest tor, który się kocha od, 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 od najmłodszych lat, czy to, to jest tor wyjazdowy, a jeśli sprzęt jedzie i zawodnik czuje się do, w dobrej formie, to też nie jest ważne, jaki to jest tor. Także no po prostu złośliwość rzeczy martwych w tym wypadku. No i może też jakaś niedyspozycja, niedyspozycja Sebastiana, o której no, no coś się zdarza, tak? Dzień, dzień do dnia nie jest podobny i generalnie taka była przyczyna. Sebastian też taki był w tych meczach wyciszony. Powiem szczerze, jak nie on, także jak źle zaczął, Tak się potem wszystko posypało.
To kibice teraz wierzą, że Andreas Jonsson, wracając do składu, na pewno tutaj wywalczy te kilka cennych oczek. Możemy być spokojni o postawę Andreasa Jonssona. Zdrowotnie już jest naprawdę wszystko ok?
No dzisiaj wracałem z nim właśnie z lotniska, bo jest tutaj, dzisiaj będzie trenował. Sam chce trenować przed tym meczem, żeby jak najwięcej poznać tą nawierzchnię, co go czeka w niedzielę, mimo tego, że ma start w dniu, w dniu sobotnim w Lesznie. Przyleciał dziś z całą kadrą szwedzką do Warszawy, no ale od tego towarzystwa się na jeden dzień wyizolował, powiedział, że ma bardzo ważny mecz w niedzielę i jest z nami, także tu się to, to, to bardzo ceni. Powiedział mi, że jest gotowy na... Inaczej, on jest gotowy. Jeśli chodzi o komfort jazdy na motocyklu, to jest on w dziewięćdziesięciu procentach.
No to już zdążył pokazać chociażby w Toruniu. Byłeś zaskoczony, że to był jego bodajże pierwszy występ po kontuzji, taki już na, na, na maksa i mm, byłeś zaskoczony w ogóle, że, że tak dobrze pojechał na Motoarenie?
Nie. Nie, po prostu tak myślałem, że gdzieś... To nie był jakiś moim zdaniem nadzwyczajny występ, to był Andreas Jonsson.
Ale wiesz, co się mówiło w mediach, że, że dostał tę dziką kartę w, w, na S E C tak dlatego, że jest ze Szwecji.
No wiem, ale to, to był normalny Andreas Jonsson. Tor w Toruniu wiadomo jaki jest, jest łatwy dla zawodników, przyjemny po prostu. Nie stwarzał mu problemu do tego, żeby płynnie jechać po kontuzji, więc pokazał to, co, na co go stać. A moim zdaniem stać go na jeszcze więcej, więc, więc mam nadzieję, że to udowodni w przyszłości nam tutaj wszystkim. Chciałbym, żeby <laughs> wrócił do tej takiej formy, co miał na, na sparingach przedsezonowych, bo powiem wtedy, że szczerze wtedy właśnie no, olśniewał tą formą tutaj na, na, na tym częstochowskim torze i, i ciągle w to wierzę, że nas tutaj tak pozytywnie zaskoczy i, i jeśli takiego zawodnika byśmy tutaj mieli i wszyscy inni zawodnicy z tego składu utrzymaliby swoją formę, to naprawdę stać nas na, na, na wygrywanie tych meczy w sezonie do końca, przynajmniej u siebie, tak? Także Andreasa takiego potrzebujemy.
No i potrzebujemy też Karola Barana, to, jest, to znowu będzie taki języczek uwagi, bo też zaskoczył nas bardzo, bardzo pozytywnie tymi występami dotychczasowymi. No i widać, że chłopak też się stara, też trenuje, że mm, będzie takim mocnym punktem naszej drużyny, co było wielkim znakiem zapytania jeszcze, jeszcze jakiś czas temu.
No bardzo się cieszę z tego, że, że te wszystkie problemy, o których się mówiło na początku sezonu odnośnie Karola, zostały gdzieś zgaszone. Strony naszej, strony Karola porozumiały się w taki sposób, że ten zawodnik może świadczyć nasze, swoje usługi w stosunku do nas i, i odpłaca to dobrą jazdą. No, ja tutaj przed sezonem polecałem tego zawodnika zarządowi.
No i teraz nie muszę się wstydzić, tak? Nie muszę przepraszać zarządu, że sorry, nie wyszło. Wiem, że on potrafi jeździć, ten zawodnik, trzeba tylko mu troszeczkę zaufać, troszeczkę pomóc w kwestii sprzętowej. Troszkę go też, <laughs> nie ukrywam, poprowadzić w kwestii takiej mentalnej, żeby nie, nie dać mu za, za dużo swobodnej ręki. I wtedy jest on dobrym zawodnikiem, także mam nadzieję, że to, że to wszystko utrzyma dalej, że w tych meczach zapunktuje na takim poziomie, jaki robił to do tej pory, że będzie tak samo waleczny na, na, na torze, jak, jak, jak do tej pory i, i poprawi trochę starty i mamy kompletnego zawodnika.
O Leona Madsena, o Rune Holte nie pytam, bo wiadomo, że ci zawodnicy nie zawodzą. Matej Żagar, kolejna postać, w, w krótko, w kilku słowach też trzeba coś, coś o nim powiedzieć, bo do tej pory jeździł w kratkę. No i właśnie, też ciężko przewidzieć, co pokaże teraz w meczu z Unią Leszno.
Ja myślę, że ten odpoczynek, który Matej teraz ma, związany z startem Pucharu Świata, pozytywnie na niego wpłynie. Ten zawodnik miał po prostu od pewnego momentu, od maja, on praktycznie codziennie jeździł, a jak nie jeździł, to był w trasie. Jak on troszkę ochłonie, nabierze dystansu do tego wszystkiego, to takiego głodu jazdy złapie, to będzie tylko pozytywnie. W sobotę go tutaj prawdopodobnie zobaczymy. Będzie testował kolejną partię silników, z tego co z nim rozmawiałem, bo z tym sprzętem u niego nie jest do końca tak fajnie, jakby mogło być. I widać, że nie tkwi w martwym punkcie, że cały czas coś stara się udoskonalać, więc, więc zobaczymy, jakie to skutki przyniesie i, i tak jak, my, tak jak mówię, powinno tutaj u niego być lepiej niż było.
Za plecami naszego operatora trener Lech Kędziora kręci kółka bynajmniej na motorze, tylko w ciągniku. Przygotowuje nawierzchnię pod mecz z Unią Leszno. No i właśnie, czy ten tor będzie naszym atutem w niedzielę, bo jednak po meczu z Grudziądzem były takie głosy, że, no, że zresztą sam trener Lech Kędziora powiedział, że, że ten tor nie był w stu procentach taki, jaki miał być.
W kwestii toru myślę, że bardziej Lech odpowie na to pytanie. Nie ma co ukrywać tutaj, że gdzieś był wykonany jakiś błąd w sztuce co do przygotowania toru z Grudziądzem, ale z drugiej strony też yy, zobaczmy, że ten Grudziądz coraz lepiej jedzie. To, co co do ostatnimi czasy robi Antonio Lindbäck, yy, od razu widać, że ta forma idzie w górę. To, że on tutaj był szybki, To nie może, to nie może być, to nie jest wina toru, bo ten zawodnik na, na każdej nawierzchni mógłby zrobić te trzynaście punktów. Krzysztof Buczkowski to samo, złapał dobrą formę w tym, w tym momencie i Artiom Laguta od początku. To, to nie był słaby zespół i to nie był nawet dużo słabszy zespół od tego, co, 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 co pokazywał Gorzów w, w, w czwartek, tak śmiem twierdzić. Rzeczywiście po już samym meczu, po analizie wiemy o tym, że ten tor mógł wyglądać inaczej. Wiemy, jaka jest tego przyczyna, zachowamy ją dla siebie i myślę, że to się nie powtórzy już w przyszłości.
Zwycięstwo Włókniarza nie będzie taką niespodzianką na miarę awansu Łotwy do barażu drużynowego Pucharu Świata.
No, myślę, że nie. Wiadomo, że lekkim faworytem jest tutaj Unia Leszno, moim zdaniem. Są rozpędzeni w tym momencie i no, przed sezonem to był główny kandydat do mistrza Polski, tak? Na sezon siedemnasty. Ale my dysponujemy takim składem. Pokazaliśmy w poprzednich meczach, że mamy trzy zwycięstwa na własnym terenie i jeden remis. Chcemy to kontynuować, żeby tutaj ten teren był niezdobyty. Mam nadzieję, że nam się to uda i że, i że będzie jednak ta mała niespodzianka w postaci naszej, naszego zwycięstwa.
Czekamy i liczymy na zwycięstwo. Dzięki.
Dziękuję również.